Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
We współczesnym świecie transport odgrywa jedną z kluczowych ról. Transport samochodowy stanowi najpopularniejszą gałąź transportu lądowego z uwagi na jego dostępność oraz nieograniczony zasięg. Rozwój przemysłu i handlu, coraz większa mobilność ludzi i rozwój turystyki powodują znaczny wzrost popytu na usługi transportowe. W związku z tym rośnie zapotrzebowanie na pracowników, którzy obsługują przewozy osób i towarów, w tym na techników transportu drogowego.
W studiu gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Rozmawiamy dzisiaj o zawodzie technik transportu drogowego. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Polega na sprawnej i bezpiecznej organizacji przewozów i na obsłudze środków transportu drogowego, czyli autobusów, ciężarówek i samochodów. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik transportu drogowego powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji TDR 01 eksploatacja środków transportu drogowego, przygotowania do kierowania pojazdami samochodowymi w zakresie niezbędnym do uzyskania prawa jazdy kategorii B, C oraz kwalifikacji wstępnej, oceniania stanu technicznego środków transportu drogowego, wykonywania prac związanych z obsługą środków transportu drogowego, wykonywania prac związanych z przewozem drogowym rzeczy. W zakresie kwalifikacji TDR 02 organizacja przewozu środkami transportu drogowego, planowania i organizowania prac dotyczących przewozu drogowego osób oraz ładunków, prowadzenia dokumentacji dotyczącej przewozu drogowego osób i ładunków, przygotowania do kierowania pojazdami samochodowymi w zakresie niezbędnym do uzyskania prawa jazdy kategorii C plus E. Na co dzień planuje, organizuje i wykonuje przewozy samochodowe osób i ładunków, przeważnie pracuje jako kierowca, zajmując się prowadzeniem i obsługą pojazdów samochodowych, prowadzi dokumentację dotyczącą pracy kierowcy, przewozu rzeczy oraz eksploatacji środków transportu drogowego, pracuje głównie samodzielnie.
Mam do Pana kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Jest to praca głównie w firmach transportowych, przewozu osób i rzeczy. Można również starać się o przyjęcie do pracy w Inspekcji Transportu Drogowego, policji czy w wojsku.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
No widzisz, no. No mówiłam, że dodatkowe światło na pewno nam się przyda. Dobrze, że miał nam kto je przywieźć, nie?
Marto, jesteśmy na wizji.
Jesteśmy na wizji? A tak, oczywiście. Dzień dobry. Dziś nasz gość jest także naszym wybawcą. Kierowca doskonały, a w zasadzie technik transportu drogowego, który opowie nam o swojej pracy.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód.
Zaczęło się od tego, że skończyłem technikum mechaniczne i znalazłem pracę w warsztacie samochodowym. Niestety po 2 latach właściciel splajtował. Szkoda w sumie, bo to dobra robota była. No ale nic, zacząłem szukać innego zajęcia i ostatecznie znalazłem je w spedycji. Żeby się tam dłużej utrzymać, skończyłem też szkołę policealną, no i tak już od kilku lat pracuję w firmie transportowej.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu technik transportu drogowego. Praca w stałych godzinach w transporcie miejskim, praca w zamkniętych kabinach, często w komfortowych warunkach, praca w pozycji siedzącej, praca dająca satysfakcję osobom lubiącym podróżowanie. Wady wykonywania zawodu technik transportu drogowego. Praca w systemie zmianowym, również w weekendy i święta, w transporcie krajowym i zagranicznym konieczność długiego przebywania poza domem, narażenie na hałas i spaliny, możliwość sytuacji konfliktowych w transporcie osobowym, odpowiedzialność za przewożone osoby i towary.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto.
Halo, studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Duża samodzielność i odporność na stres. No, jeśli odpowiadasz za przewóz ludzi, trzeba być przewidującym, mieć refleks, ale też dobrze komunikować się z innymi, zwłaszcza jeśli przewozimy ludzi. No, czasem praca jest monotonna, trzeba sobie z tym radzić, bo nie możemy tracić skupienia. No i najważniejsze, podstawa to minimum prawo jazdy kategorii B i znajomość przepisów i prawa transportowego.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik transportu drogowego. Dobiera środki transportu drogowego do rodzaju przewożonego towaru. Ocenia stan techniczny środków transportu drogowego. Sporządza kalkulacje i oblicza koszty przewozu rzeczy i osób.
Sporządza dokumentację pracy kierowcy. Stosuje programy komputerowe wspomagające wykonywanie zadań zawodowych. Komunikuje się z klientem podczas wykonywania zadań zawodowych. Wypełnia dokumenty wysyłkowe. Planuje rozłożenie ładunków w pojeździe z zachowaniem jego stabilności. Mocuje ładunki za pomocą taśm, lin lub łańcuchów. Rozmieszcza pasażerów w autobusach z uwzględnieniem potrzeb poszczególnych grup pasażerów, np. osób niepełnosprawnych.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Technik transportu drogowego wykonuje odpowiedzialną pracę. Przeciwwskazaniem są wszelkiego rodzaju schorzenia, które utrudniają sprawne i bezpieczne kierowanie pojazdami. Są to na przykład choroby psychiczne, cukrzyca, padaczka, zaburzenia widzenia oraz znaczne upośledzenia sprawności rąk i nóg.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie.
Tutaj posłużę się przygotowanym wcześniej materiałem. Proszę spojrzeć.
Technik transportu drogowego może otrzymać zatrudnienie w charakterze kierowcy, osoby nadzorującej pracę kierowców lub prace związane z przewozem osób i rzeczy. Może także zdobywać kolejne kategorie prawa jazdy i licencje, poszerzając w ten sposób swoje uprawnienia zawodowe. Po ukończeniu dodatkowego kursu może na przykład uzyskać uprawnienia na przewóz materiałów niebezpiecznych.
Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik transportu drogowego, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki TDR 01 i TDR 02. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik transportu drogowego. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek kierowca mechanik, 3 lata. Kształcenie w szkole prowadzone wyłącznie w formie dziennej lub stacjonarnej. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki TDR 01. Praca w zawodzie kierowca mechanik lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik transportu drogowego, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki TDR 02 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy TDR 02. Potwierdzenie kwalifikacji TDR 02 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji TDR 02, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik transportu drogowego.
Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe TDR 01 i TDR 02. Kształcenie na kwalifikacyjnym kursie zawodowym lub na kursie umiejętności zawodowych z kwalifikacji TDR 02 wyłącznie dla osób posiadających uprawnienie do kierowania pojazdami w zakresie prawa jazdy kategorii C lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji TDR 01 i TDR 02 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik transportu drogowego.